Witajcie widzowie w naszym pierwszym w 2024 roku spotkaniu międzyrajdowym. Zaczynamy je od, myślę, świetnej wiadomości. Polska załoga będzie reprezentować zespół fabryczny w Mistrzostwach Świata. Ale jest to lekki clickbait, bo nie chodzi oczywiście o Mistrzostwa Świata wrc, tylko o W2RC, czyli o Mistrzostwa Świata samochodów terenowych w rajdach cross country, a tą załogą jest nasz wielki mistrz Krzysztof Hołowczyc z Łukaszem Kurzeją. Pojadą jako fabryczna załoga zespołu xraid, czyli zespołu wystawiającego samochody mini w mistrzostwach cross country. xraid to bardzo doświadczona stajnia, a Mini to bardzo utytułowany samochód. Ich tegoroczny bolid, ich tegoroczna maszyna to Mini JCW Rally Plus, czyli najnowsza odmiana tegoż właśnie Mini JCW JCW. Tym samochodem wystartują w nadchodzącym rajdzie Dakar, a co będzie z późniejszymi rundami, tego będziemy się dowiadywać na pewno na bieżąco, natomiast przypominam, że Krzysiek z Łukaszem są zgłoszeni do całych Mistrzostw Świata W2RC, zatem ściskamy za nich kciuki, bo już za chwilę, już w zasadzie za kilkadziesiąt godzin można powiedzieć, rozpoczyna się tegoroczny rajd Dakar. Przechodzimy już do naszego ukochanego wrc, a jak tydzień temu zapowiadałem, Brian Bouffier, trzykrotny mistrz Polski, pojedzie Yarisem GR Rally 2 w Monte Carlo. Nie wiedzieliśmy, kto będzie na prawym fotelu, już wiemy, będzie to Frédéric Wacler, mam nadzieję, że mniej więcej tak to się wymawia. Fredrik to pilot doświadczony, ponad 25 lat już się ścigający, startuje też jako kierowca, przy czym głównie na drogach rodzimej Francji. Miał wprawdzie epizody w Mistrzostwach Europy, w Mistrzostwach Świata, ale tu przede wszystkim jest to ekspert od rajdów we Francji, więc myślę, że będzie to dobra osoba na prawy fotel dla doświadczonego też mistrza Polski w tym pierwszym tegorocznym rajdzie wrc, gdzie zadebiutują przecież tą nową maszyną wrc2, samochodem, od którego oczekuje się, że będzie game changerem, że będzie tym samochodem, który zmieni układ w stawce wrc2. wrc2, w której stawka bardzo bogato się zapowiada w tym roku, w której będą coraz większe zgłoszenia, bo do tych zgłoszeń stałych dołącza m.in. Nicolas Jamin, czyli zawodnik, którego mieliśmy okazję kilkakrotnie poznać w zeszłorocznej kampanii wrc. Nie miał on jeszcze do tej pory pełnego sezonu w wrc, teraz zapowiedział pełny sezon właśnie w wrc2. Pojedzie Hyundaiem i20 Rally 2 przygotowywanym przez 2C Competition, czyli ten zespół, który jeszcze kilka lat temu wystawiał fabryczne Hyundai wrc, czyli te topowe Hyundai wrc właśnie w Mistrzostwach Świata. Jak to będzie wyglądało? Oczywiście będziemy sobie o tym mówić, a obok niego pojawia się też m.in. Teemu Suninen, czyli znowu kierowca, który związany był w ostatnim sezonie z Hyundaiem na częściowym programie. Teemu w minionym tygodniu powiedział też kilka gorzkich słów pod adresem wrc. Wskazał na problem serii, z którego wynika to, że on nie jest w stanie jeździć samochodem Rally1 w taki bardziej, wydaje mi się, dyplomatyczny od Mikkelsena sposób potrafił określić to, co jest problemem serii, czyli to, że jest po prostu 2,5 zespołu fabrycznego, to nie daje szansy młodym kierowcom, szybkim kierowcom na zdobywanie doświadczenia w za drogich samochodach Rally 1. Podkreślił to, że są to samochody za drogie, że z tym trzeba coś zrobić i że po prostu nie ma szans na to, żeby więcej kierowców startowało. No i ciężko mu się dziwić, bo trzech kierowców na jeden samochód w przypadku Hyundai'a to jest patologia, tak nie powinno być. Okej, może zespół mieć na trzy samochody pięciu kierowców, ale w tym układzie co najwyżej jeden z nich może mieć zapewniony pełny sezon, a reszta powinna rotować. A trzech kierowców w jednym samochodzie, oni się nie wjeżdżą w to auto, oni nie będą mieli dobrego sezonu, żaden z nich nie będzie miał dobrego sezonu, każdy będzie chciał błysnąć, zobaczymy, jak się to skończy, będziemy widzieć w miarę upływu sezonu. A Suninen to nie jedyny kierowca, dla którego jest to na pewno w pewnym sensie gorzka pigułka. Jak chodzi o ten samochód Rally 1, no to tak samo jest w przypadku Lappiego, który wprawdzie sam chciał częściowego programu. Zobaczymy, ile tych rund przypadnie szybkiemu Finowi. Finowi, który dla mnie jest nadal jednym z najszybszych kierowców na świecie i zdecydowanie kierowcą, który może walczyć o tytuł mistrza świata. On zresztą sam tak uważa i stwierdził nawet, że nie spełni w tym roku swojego marzenia, nie widzi szansy na mistrzostwo świata w częściowym programie, no ale jest tego świadomy, jest świadomy też tego, że sam chciał wystartować w częściowym programie, bo zeszłorocznej szansy nie wykorzystał. No cóż, liczę na to, że kierowcy Hyundai'a spośród tych właśnie trzech będą, no pokażą prędkość, ale że to właśnie Lappi będzie tym najszybszym z tych na 1/3 etatu. Pozostając w klimacie samochodów Rally One i ich dzielenia, wypowiedział się Sebastian Ogier, który przecież będzie poniekąd dzielił samochód z Kalle Rovanperą, z mistrzem świata. Nie wyklucza się, że oni pojawią się obaj w niektórych rundach i raczej nie będzie to kosztem ani Takamoto, ani Elfyna. Natomiast po prostu w takich rajdach Toyota wystawi 4 auta. Natomiast Ogier odniósł się do tego, jakie pojawiły się głosy na temat tego, co będzie warty tytuł bez Rovanpery w stawce. No i Ogier przypomniał, że swój własny pierwszy tytuł zdobył w chwili, kiedy Loeb nie realizował pełnego programu, a był mistrzem. Rovanperä, przecież nikt nie podważa jego tytułu z 22 roku, też zdobył tytuł, kiedy Ogier już przeszedł na częściowy program. I tak samo właśnie Ogier postrzega to, co się będzie działo w sezonie, który rozpocznie się za kilka tygodni w Monte Carlo. Ogier stwierdza, że przecież rajdowe Mistrzostwa Świata to nie tylko Rovanperä, że jest trzech bardzo silnych kierowców i są to Elfyn Evans, lider Toyoty, oraz Thierry Neuville i Ott Tanak z Hyundai'a, którzy będą zapewne walczyć o tytuł mistrzowski między sobą. No, Ogier wskazuje też, że nie można lekceważyć pozostałych, przede wszystkim Rovanpery, który mimo częściowego programu też na pewno nie odda łatwo zwycięstw w rajdach, w których będzie startował. No i łącznie można liczyć na Pewnie około 6-8. Myślę, że do rzadkości będą w tym roku należały rundy wrc z 10 samochodami Rally One, co jest po prostu zatrważająco straszne, jak się o tym pomyśli. No ale okej. Do tego WRC doprowadził WRC Promotor, który kompletnie moim zdaniem sobie nie radzi. Natomiast ja jestem bardzo ciekawy, jak faktycznie będzie, zwłaszcza że Rovanperä zapowiedział, że jeżeli będzie szansa na tytuł mistrzowski, to nie wyklucza większej aktywności w drugiej połowie sezonu. Czyli Rovanperä nie wyklucza, że będzie jeździł więcej niż sobie założył teraz na początku roku, tudzież pod koniec tamtego. Jeżeli będzie szansa na mistrzostwo, to wystartuje pewnie w całej końcówce sezonu. I szczerze mówiąc, ja myślę, że jest bardzo duża szansa na to, że Rovanperä po prostu zrobi to, czego nie udało się Ogierowi w tym sezonie, który się zakończył w listopadzie, czyli że Rovanperä, pojechawszy częściowy program, zostanie mistrzem świata. Co wy na to, co wy o tym sądzicie? Napiszcie o tym w komentarzach, chętnie podyskutujemy. A teraz pomału kończymy naszego dzisiejszego vloga, bo z nowym rokiem aż tak wielu informacji dla was nie mam. Często zwracacie mi uwagę w komentarzach, że mało mówię o rajdach lokalnych. No mało mówię o rajdach lokalnych, bo wystarczająco dużo dzieje się w WRC, które jest moim prywatnym, takim głównym oknem zainteresowań, Mistrzostwach Europy, które w ostatnich latach przeżywają renesans. No i staram się wspomnieć o Mistrzostwach Polski, chociaż już tak bardzo się na nich nie skupiając. No nie ukrywam, po prostu dla mnie to jest taka gradacja, jak i dla każdego innego kibica, który patrzy na te Mistrzostwa Świata. To nie jest piłka nożna, gdzie jest ekstra klasa, gdzie są jakieś, nie wiem, Ligi Mistrzów i Mistrzostwa Świata raz na 4 lata. My cały czas mamy Mistrzostwa Świata. To w tych Mistrzostwach Świata mamy znakomite załogi, w tym polskie załogi. Mamy przecież Mistrzów Świata w Challengerze, mamy czwartą załogę w Challengerze. Mamy na co patrzeć, a jeszcze właśnie, jeszcze zwróćcie uwagę, przecież stawka wrc2 i wrc2 Challenger automatycznie na sezon 2024 wygląda absolutnie imponująco. Myślę, że w Mistrzostwach Europy też będzie nie gorzej, więc te samochody Rally One, na nie się cudownie patrzy. To są absolutnie niesamowite maszyny, bardzo głośne, bardzo spektakularne, ale za drogie. I kiedy do takiej sytuacji, jaką mamy w tej chwili, doszło poprzednio, kiedy mieliśmy tylko Citroena i Forda, rajdy jako rajdy i motoryzacja jako motoryzacja była w dużo lepszej pozycji niż teraz, więc to, co się dzieje, to niestety jest zabijanie rajdów i niestety właśnie dotyczy to nie tylko Mistrzostw Świata, ale też polskiego lokalnego podwórka.
Zwracacie mi uwagę, żeby częściej powiedzieć coś o rajdach lokalnych. Mówiliście o Cieszyńskiej Barbórce. Starałem się coś tam przemycić, ale tak jak mówię, jest to dla mnie rajd obcy. Natomiast podobnie patrzę na Tarmac Masters, które wiem, że są serią bardzo cieszącą się popularnością. Bardzo dużo kierowców z Mistrzostw Polski startuje w rundach Tarmaka treningowo, ale tam też są tarcia. Tarcia między organizatorami Tarmaka i innych rajdów lokalnych na Dolnym Śląsku, na Opolszczyźnie. I wśród tych tarć są też tarcia z organizatorami Rajdu Nyskiego. Rajdu Nyskiego, który jest kandydatem do Mistrzostw Polski i któremu życzę jak najlepiej, bo Nysa to przepiękne miasto. Ja osobiście bardzo lubię Opolszczyzna, Dolny Śląsk, zwłaszcza ta Opolszczyzna taka południowo-zachodnia, to jest jeden z najpiękniejszych rejonów naszego cudownego kraju. I Nysa to też jest miejsce, które mnie się kojarzy ze słodyczami. Cukry Nyskie, czyli fabryka słodyczy w Nysie, istniejąca chyba ze 100 lat. Przetrwała PRL i nadal robi absolutnie genialne ciastka. Jak kiedyś będziecie w Nysie, podjedźcie sobie do sklepu firmowego. Hashtag niesponsorowany. Ja po prostu zawsze jak jadę przez Nysę, muszę tam wstąpić po ciastka. No i Rajd Nyski. Zaplanowano na 11-12 maja. Informacja ta znana jest już od dawna. Tymczasem organizatorzy Tarmac Masters w tym samym dniu, w ten sam weekend zaplanowali jedną ze swoich eliminacji. No i jest kwas pomiędzy organizatorami Tarmaka i organizatorami Rajdu Nyskiego, którzy twierdzą, że poinformowali wcześniej organizatorów Tarmaka, żeby sobie nie wchodzić na termin. Ci jednak to zlekceważyli i weszli sobie na termin. No i to mi bardzo nie pasuje. Jako kibicowi uważam, że jest to zagranie poniżej pasa, zagranie bardzo nie fair. No ale cóż poradzić. To jest właśnie to, co teraz boli polskie rajdy. Nie ma jedności między kibicami, nie ma jedności między działaczami. Na niejednej grupie, na forach dyskusyjnych, jak się powie coś dobrze o jednym kibicu, już się jest jego fanboy, o jednym kierowcy już się jest jego fanboyem, a jak się powie coś o drugim kierowcy, to zapomina się od razu o pierwszym. No, jest to niepoważne, dlatego że po pierwsze wszyscy gramy do jednej bramki, znowu analogia piłkarska. Wszyscy chcemy silnych rajdów, chcemy fajnych rajdów, chcemy emocji na drogach, a nie kłócenia się w internecie, a nie przepychania się o daty organizacji dużych imprez. Cóż ja mogę z waszym wsparciem, jeżeli ogląda mnie ktoś, kto jest gdzieś tam w organizacji, no ja zawsze jestem zdania, że trzeba się dogadywać. Nieraz w moim życiu codziennym, zawodowym muszę się dogadywać z osobami, które niekoniecznie myślą dokładnie w ten sposób, co ja, ale wszystko da się pchnąć do przodu, jeżeli popatrzymy na to, co jest naszym celem, na to, żeby w tym przypadku rajdy łączyły nas, żeby rajdy były dla nas piękne i żeby rajdy dawały nam radość, zarówno jako kibicom, jak i jako zawodnikom, jak i w końcu organizatorom, żebyśmy mieli satysfakcję z tego, że łączy nas ten jeden z najcudowniejszych sportów na świecie. Tym dzisiaj kończę.
W takim jeszcze malutkim mrugnięciu okiem do Was, bo zastanawiacie się, gdzie siedzę zapewne, a przynajmniej kilku z Was pewnie się zastanawia. Studiem nagraniowym naszym dzisiejszym jest Volkswagen Tiguan pierwszej generacji po liftingu 2.0 TDI 4 Motion z DSG, który jest moim nowym, przynajmniej na jakiś czas, samochodem. Tak zdradziłem moje ideały. Kupiłem SUV-a, Volkswagena, diesla, czarnego, a wcale mi nie wstyd. Dobrze, to tyle, co miałem Wam do powiedzenia w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że był on dla Was ciekawy. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrybowaniu Motopasji Kamila. Wszystkiego dobrego w nowym roku i do zobaczenia w kolejnym filmie.